Witam serdecznie w wyzwaniu na dzisiaj, czyli na środę 3 marca. Dzisiaj chciałbym zaproponować Wam wyzwanie, które będzie polegało na podzieleniu się zdjęciem swojej Biblii, którą masz na półce, którą czytasz, a może którą masz zamiar rozpocząć czytać w Wielkim Poście. Przygotowałem kilka pism świętych, z których ja korzystam, kilka tłumaczeń Pisma Świętego. Jedno z nich, tak zwana Biblia Poznańska. Tutaj mam taką trochę grubszą, powiedziałbym, Biblię, ważącą parę kilogramów. Pismo Święte Nowego i Starego Testamentu. Tam była tylko jedna część z czterech. I Pismo Święte, które chyba najczęściej używam, to Biblia w takiej niebieskiej okładce, Biblia Tysiąclecia, jeszcze to wydanie czwarte. Służy mi już od ładnych paru lat, łącznie z czasów, kiedy na studiach omawialiśmy poszczególne części Pisma Świętego, Księgi Pisma Świętego. O co w tym naszym wyzwaniu będzie chodziło? Ano o to, aby na naszym zespole Wyzwanie Wielki Post 2021 pochwalić się zdjęciem swojego Pisma Świętego. Ale nie tylko po to, by to zdjęcie tam wstawić, żeby ono sobie było i żeby inni widzieli, że ono jest, ale po to, aby zmobilizować się i dziś sięgnąć do Pisma Świętego. Nie tylko je sfotografować, nie tylko może odkurzyć, czy zerknąć do niego po dłuższym czasie i odłożyć z powrotem na półkę, ale po to, by od jutrzejszego dnia Biblia była gdzieś blisko nas. Może położona na stoliku przy łóżku, może gdzieś na biurku, może to będzie wersja jakaś kieszonkowa Pisma Świętego, którą będziemy nosili ze sobą, a może to będzie aplikacja Pismo Święte, do której zerkniemy w Wielkim Poście częściej. Zatem, moi drodzy, wyzwanie na dzisiaj, czyli na środę 3 marca. Pochwal się swoim Pismem Świętym, sfotografuj, zrób fotkę, wrzuć na Teamsa i zobaczymy, ile tych wyzwań przygotowanych przez Was pojawi się w komentarzu pod tym filmem. I nie zapomnijcie o tym, że zadanie nie polega na samym zrobieniu zdjęcia, ale żeby zerknąć do Pisma Świętego, może jakiś fragment przeczytać i żeby to Pismo Święte nie wróciło z powrotem na półkę do końca Wielkiego Postu, żeby do niego zerkać, sięgać, może po kilka zdań, może kilka wyrazów, ale tak by to Pismo Święte było obecne w naszym życiu. Słowo Pana Boga które daje każdemu z nas. Tylko brać i czytać. Zatem czekam na zdjęcia i może jakieś wasze komentarze, jak to z tym wyzwaniem pójdzie wam. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia we czwartek. Przygotujemy coś ciekawego również, mam nadzieję.